Mam do Was bardzo ciężkie pytanie. Co się stanie, jeżeli połączymy to i to? Powstaną Cutetitos Fruititos! Na dzisiejszy filmik mam bardzo dużo tych owocowych maskotek niespodzianek, a Wy, moi drodzy, teraz w komentarzach napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony owoc. Z tego co widzę, jest to seria czwarta i powiem Wam, że mi się wydaje, że ja chyba otwierałam dwa razy Cutititosy, teraz to jest trzeci raz, więc chyba musiałam jedną serię pominąć. Nawet nie wiem, nie wiem kiedy <laughs> tak naprawdę, jaka to była seria. Jest dwanaście różnych pluszaków do zebrania i z tego co widzę, one mają tutaj różne kolory tych naleśników. Wydaje mi się, że te kolory tych kocyków to akurat nie mają znaczenia i one są tutaj dane, wiecie, totalnie losowo. O, jakie słodkie to jest! O matko, jak ładnie zapakowane! W papierek taki, nie wiem, a la Pampers trochę, z różnymi owockami. Ale to ładnie pachnie taką, nie wiem, owocową gumą balonową. Dajcie mi koniecznie też znać, czy Cutititosy wcześniej też pachniały, czy, czy nie pachniały, bo powiem wam, że nie pamiętam. I to jest, moi drodzy, chyba jakiś lew. I czy to przypadkiem nie oznacza, że on jest jakiś rzadki? Chociaż nie. Jak chyba miały czerwone tutaj papryczki, to wtedy oznaczało, że on jest mega, mega rzadki. Dobra, moi drodzy, ten Cutetitos nazywa się Lionito, czyli to jest lew. Jego imię to Sherbetito i jest, jak widzicie, troszeczkę taki, no nie, naj, nie najzwyklejszy, ale można powiedzieć, że średnio rzadki. Wow, ale tu będą czaderskie te maskotki. Widzicie, widzicie to? Co to jest w ogóle? To jest jakiś żuk? Oczywiście na kartce tu jest jeszcze zapisana jego data urodzenia i on, z tego co widzę, urodził się dziesiątego sierpnia, więc piszcie koniecznie w komentarzach, kto z was też ma w tym dniu urodziny. Zobaczcie jeszcze ten przeczaderski kocyk. To jest jakby, wiecie, wnętrze jakiegoś owoca, ale powiem wam, że nie wiem, co to jest. Czy to jest? Bo to arbuz chyba nie jest. Nie pamiętam teraz, jak ten owoc się nazywa. Piszcie w komentarzach. Lecimy w takim razie z kolejnym Cutititosem, który ma zielony kocyk i już czuję, że on inaczej pachnie. Chyba tak jabłuszkowo i wydaje mi się, że może one pachną właśnie tym, jaki mają kolor kocyka? Może to o to chodzi? No nie wiem, nie mam pojęcia. I kto tu się nam skryje? To jest chyba tukan! Tukan! Wielki ptak tukan! O, ja nie mogę, ale czaderski. O, jakie ma łapy czaderskie! O, nie wierzę! Nie no dobra, on mi się podoba teraz jeszcze bardziej. Super ma ten dziób. I takie, zobaczcie, smutne oczka. Oj, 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 co ci się stało, biedny tukanie? Ktoś cię nie nakarmił? I moi drodzy, to jest Tukanito i nazywa się Melonito. I tutaj, zobaczcie, jest arbuz, kocyk arbuz, ale fajnie one wyglądają, te kocyki, super są. Dobra, ta seria chyba jak na razie Cutititosów, Frutitosów podoba mi się najbardziej spośród tych wszystkich. I nasz Melonito Tukanito urodził się dwudziestego pierwszego maja. Tak mi już w całym pokoju ładnie pachnie, że mam ochotę tylko robić O, cały czas tak. I uwaga, kolejny. I on pachnie, o jak mocno. Pomarańczą, tak, pomarańczą, jakimiś cytrusami, dlatego pewnie ma właśnie kocyk pomarańczowy. Dobra, uwaga, uwaga, kto tu będzie? Co to jest? Miś jakiś? O, ale jaki fajny kocyk, matko jedyna, jakie one są super! Zobaczcie, wielka pomarańcza, taka przekrojona. To jest pszczółka i ma, <laughs> ale czad! I ma skrzydełka takie, wiecie, no brokatowe jakby, świecące. Ale ładnie wygląda. Tylko powiem wam, ja się zawsze tak zastanawiam, czemu one mają takie zblazowane miny, nie? <laughs> Wszystkie te cutetitosy mają takie miny jakby, nie wiem, miały zaraz zasnąć. Jego imię to Buzito Beito i moi drodzy, on się urodził szesnastego sierpnia, czyli bardzo podobnie jak tutaj ta, ten nasz lew, który urodził się dziesiątego. U, prawie bracia, prawie bracia. Wydaje mi się, że to jest już ostatni kolor naleśników, czyli czekoladowy. Ale w ogóle co to będzie za owoc? Może kokos? Serio? Ej, ja chcę kokosa, bo kokos bardzo ładnie pachnie. Uwaga, czekajcie, wącham. No nie wiem, czy to pachnie kokosem. Może, nie wiem, dziwny zapach. Skądś go znam, ale do końca nie wiem. Nie mam pojęcia. Zaraz jak otworzymy, to pewnie się okaże. Kiwi, no tak! Matko jedyna! Mój ulubiony owoc to jest właśnie kiwi. Ja bym mogła kiwi kilogramami po prostu jeść. Naprawdę. Piszcie też koniecznie w komentarzach właśnie, jakie są wasze ulubione owoce. A to jest, moi drodzy, osioł? Nie, no, a może to jest osioł, panie ośle? Nie, dobra, osioł chyba nie ma takich, takich wąsów. To co, to jest kot? Fioletowy kot? Violetito Foxito, który urodził się dwunastego marca, czyli jest to fioletowy lis. No nie wiem, czemu go nie zrobili, wiecie, no w kolorze lisa. Myślę, że dużo lepiej by wyglądał, chociaż taki fioletowy też jest oryginalny. A, jakie łóżeczka fajne. Tu widzicie, mamy też takie specjalne opakowanie, że możemy je zamknąć sobie z powrotem, ale ja nie będę ich zamykała. One wylądują u mnie na półce i będą pięknie pachniały. Dobra, kolejny zielony. Uwaga, uwaga, co tu będzie? Tylko żeby nie było żadnej powtórki. Proszę, proszę, żeby nie było powtórki. To już nie powtórka! Co to ma być? Co to ma takie zęby? To jest smok! Smok! Złoty smok! Ale czaderski! I ma nosek w kształcie serduszka. Mm, powiem wam, że przez te zęby to on nawet tak trochę, wiecie, groźnie wygląda. Trochę groźnie. I moi drodzy, tak, tak, to jest super, mega, super, super, mega rzadki Goldito! Wow, udało mi się. Wydaje mi się, że chyba w takiej całej paczce to zawsze znajduje się jeden taki najrzadszy. I mamy przepięknego smoczka. Witam, witam kolegę. I gdzie jest teraz twoja tutaj jeszcze kartka? Tak, nazywa się Goldito Fruit Batito. Co? To nie jest smok? To jest nietoperz? <laughs> No dobra, to sorry, jesteś nietoperzem.
Ale wyglądasz prawie jak smok. No tak, bo przecież te kły to niby, wiecie, takie trochę wampirze są. No dobra, niech będzie. Ej, czekajcie. On ma tutaj ananasy na skórze. To inne zwierzaki też tak miały? Nie, inne zwierzaki są w normalnych kolorach, czyli pewnie tylko te rzadsze mają takie, wiecie, printy jakby na ciele. I moi drodzy, kiedy on się urodził? dwudziestego siódmego czerwca. Cutetitos, fruititos, cutetitos, fruititos. Uwaga, uwaga, to na pewno nie jest powtórka. Oj, nie, nie. Dobra, to mi teraz wygląda serio na lisa, ale lisa już jednego mieliśmy, więc chyba drugi być nie może. Chociaż kto wie, kto wie. No, powiem wam, że wygląda jak kolejny lis. Serio, no przyznajcie mi rację, że wygląda jak lis. Kim ty jesteś? Pufito Chinchilito. Yy, czy to nie jest, czy to nie jest przypadkiem szynszyl? Pomarańczowy szynszyl? Okej, dobra, nie wiem, może się mylę. On się też urodził, co? Kolejny, który urodził się w sierpniu? Tylko tym razem dwudziestego trzeciego? Powoli robi mi się już tutaj armia zwierzako-maskotek, <laughs> bardzo ich dużo, a jeszcze kilka dojdzie. I uwaga, uwaga, tylko proszę, proszę, nie powtórka, nie powtórka, to nie powtórka. Dobra, kim ty jesteś? Czemu masz taki dziwny nos? Dobra, nie mam zielonego pojęcia. Ma trochę tutaj, nie wiem, tą skórę jak właśnie jakiś, jakiś owoc z pestkami. Dobra, nie, no zobaczcie, to ma tutaj taką grzywę, to, to musi być smok. Tym razem to jest smok na pewno. Uwaga, czy jesteś smokiem? No nie, no musisz być smokiem. Zobaczcie, jakie ma skrzydła. Na sto procent to jest smok. Uwaga, czy miałam rację? Flamito Dragonito. No i to jest, moi drodzy, smok. A, bo może ten kocyk to jest smoczy owoc. Czy, czy właśnie smoczy owoc nie wygląda tak podobnie do tego kocyka? Albo mi się znowu coś pomerdało, albo może mam rację i on jest, moi drodzy, tutaj prawie taki najrzadszy. W ogóle bardzo bym chciała trafić tego tutaj. Zobaczcie, Rifito. Nie wiem, co to jest, wygląda jak jakiś żuk, ale jest po prostu prześwietny. Ja go chcę trafić! Czuję, że będzie teraz tutaj w tym czekoladowym. Założę się. I słuchajcie, moi drodzy, pamiętajcie też koniecznie o zostawianiu łapek w górę i subskrypcji, żeby właśnie nie pominąć na moim kanale żadnych takich kolejnych nowości zabawkowych i, i nie tylko, bo też gry nagrywam, jakby ktoś nie ogarnął. Jakieś takie różne śmieszne gierki. I uwaga, uwaga! Ty, my tego mamy? Nie, nie mamy. Nie, to jest jednorożec! Nie mamy na pewno. Dobra, trochę mi, wiecie, kolor tak zbugował mózg, bo tutaj mieliśmy podobnego od tego pierwszego, to był lew, ale nie, moi drodzy, to jest jednorożec. Taki trochę Ze zblazowaną twarzą jednorożec, ale, <laughs> ale całkiem ładny i fajnie, że tutaj pododawali takie, wiecie, elementy złote, bo wcześniejsze na pewno maskotki tego nie miały. Rainbowito Unicornito, ale masz fajne imię i uwaga, uwaga, kiedy się urodził? W kwietniu trzeciego. No, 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 chociaż w końcu nie sierpień. Wydaje mi się, że większość tych pluszaków ma takie daty właśnie wakacyjne albo wiosenne, bo pewnie właśnie większość tych owoców możemy wtedy zjeść, a zimą za bardzo świeżych owoców no, no nie ma. Chyba że są z jakichś innych krajów sprowadzane, no to wtedy, no to wtedy tak jest. I uwaga, uwaga! Kto tutaj będzie? Różowy jakiś? Wow! Jaki jesteś fajny! O, ja nie mogę! Co to jest za ogon? Co to jest w ogóle za zwierz? Dobra, wydaje mi się, że to jest jakiś miś. Tak mi się kojarzy, który jest w ogóle chyba arbuzem. <laughs> Misiu arbuzowy. Dobra. Berito Lemurito. To jest lemur? Serio lemur? No tego to się nie spodziewałam. I on jest też, no nie, ja chciałam tego. Ja chciałam tego Refito trafić i go nie mam. Jak tak może być? I on, słuchajcie, jeszcze, moi drodzy, urodził się dwudziestego siódmego października, czyli proszę, jednak ktoś jest z października, czyli moje chyba przypuszczenia były złe, że wszystkie będą tutaj jakieś takie wakacyjne. Zostało mi jeszcze kilka opakowań, które chcę otworzyć na moim TikToku, na moim Instagramie i w relacji YouTube'owej, więc koniecznie oglądajcie i ciekawe, czy trafię tam tego, którego bardzo, bardzo chcę. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Miłego weekendu, pa pa!